A więc tak, naklejka ze Stanów przyszła. Piękny motyw. O, czarna wdowa, babcia. Monstrum babcia wyjeżdża na drogę. Także jest piękna ta naklejka. Mega kozacka, podoba mi się. Tak to wygląda. Mega kozacko. No i jak to córki ochrzciły. Tu jest różaniec. Rączki składajmy. Du, du, du. Mieni się, mieni. Pięknie się mieni. A tu ziomuś. Nie będzie go chyba widać, bo jest za ciemno. A nie mogę lampy włączyć, bo mam za sobą baterię. Ale dobra, to